Co robisz?
Zrzucam masę, bo nie chcę zostać gwiazdą. Czy gazowe giganty to nieudane gwiazdy? Brzmi jak jakiś tani nagłówek w tabloidzie, ale coś w tym w sumie jest. Jowisz i nasze Słońce są właściwie stworzone z tego samego materiału, czy też z tego samego pierwiastka, a mianowicie mamy tutaj na myśli wodór, gdyż jest go najwięcej zarówno w Słońcu, jak i właśnie w Jowiszu. Dlaczego więc Słońce jest tak gorące i jasne, a Jowisz nie? Odpowiedzią jest fuzja jądrowa. No i tutaj możecie oczywiście to sobie przeczytać z boku. Zobaczmy teraz, co oferuje nam program. Wybierz Jupitera, czyli naszego Jowisza. Musimy teraz otworzyć jego właściwości i wybrać zakładkę powierzchnia. A tu możemy zobaczyć sobie, jak szybko Jowisz otrzymuje, czy też absorbuje energię z różnych źródeł zewnętrznych. Jak możemy tutaj sobie zauważyć, najwięcej energii Jowisz pobiera z naszego Słoneczka. Mamy tutaj zero przecinek pięćset pięćdziesiąt dziewięć. Ale, ale, ale to nie jest wszystko, co tutaj możemy sobie jeszcze sprawdzić. Moglibyśmy zobaczyć, czy na przykład pobiera energię z supernowych, no ale akurat w pobliżu wszystkie się skończyły i żadnej e, chętnej nie ma, więc mamy tutaj e, wartość zero. Laser power, no nikt tutaj nie strzela laserem w tym momencie ani z laserowej dzidy do Jowisza, więc też mamy kompletne zero. Większość, zresztą mamy tutaj też podpowiedź, większość energii, którą otrzymuje Jowisz, dociera do niego ze Słońca. Jest to pół kwintyliona watów mocy. Gdyby to przeliczyć tak jak widzicie tutaj na elektrownie atomowe, to byłoby to około pięćset milionów elektrowni atomowych, które wypromieniowują swoją energię na powierzchnię Jowisza. Pytanie oczywiście, jakie elektrownie? No bo jedne produkują więcej, a drugie mniej energii. No cóż, tego tutaj twórcy programu nie uściślili. Klikamy dalej. Tu możemy sobie zobaczyć właśnie, jaka jest energia z fuzji. Tu wychodzi na to, że zero, z racji tego, że Jowisz nie ma zbyt dużo masy. To znaczy masy ma bardzo dużo, ale zbyt mało, żeby stać się gwiazdą. Stąd też nie zachodzą w jego wnętrzu reakcje termojądrowe. Klikamy sobie dalej. No i teraz przechodzimy do tego, co kosmiczne robaki, tygryski i inne dziwne zwierzęta z futrem lub też bez lubią najbardziej. Będziemy podgrzewać Jowisza, będziemy sprawiać, że zamieni się w gwiazdę, czyli spełnimy mokry ser, mokry ser, mokry sen Artura C. Clarke'a, który opisał w Odysei Kosmicznej. Aby to zrobić, musimy dodać sobie trochę masy. Będziemy dodawać masę w Jowiszach, żeby się tutaj za bardzo nie namęczyć. No cóż, Jowisz ma, jak pewnie wiemy, jedną masę Jowisza, ale żeby mógł stać się gwiazdą, będzie potrzebował około osiemdziesięciu, siedemdziesięciu paru mas Jowisza. Tutaj jeszcze ta granica jest płynna, to też dużo zależy od samych parametrów planety. Ale na początek twórcy programu sugerują, żebyśmy dodali tutaj pięćdziesiąt mas Jowisza. Właściwie ustawili masę Jowisza na pięćdziesiąt jego mas. Ten bardziej masywny Jowisz będzie się rozgrzewał z czasem oczywiście i po jakimś czasie stanie się tak gorący, że zacznie świecić. Ale skąd bierze się to ciepło? Musimy sobie zajrzeć do zakładki powierzchnia. Jeśli przyjrzymy się tutaj naszej zakładce, to zauważymy, że nagle faktycznie zaczęła się tam jakaś fuzja jądrowa i mamy też energię nie tylko ze Słońca, ale mamy też energię z tejże właśnie fuzji. Jak widzicie tutaj jest to około zeta wata, właściwie prawie dwa zeta waty energii. Zeta wat. Zeta wat to właściwie jest chyba tyle, ile powinniśmy zeta zapłacić za ilość watów, które wykorzystamy w ciągu miesiąca. No, ale wracając, wracając. Teraz jak widać, ta energia z fuzji jest tysiąc razy większa niż ta zewnętrzna energia, którą otrzymuje ze Słońca. W tym momencie Jowisz stał się brązowym karłem. To jest taka kategoria obiektów pomiędzy gwiazdami a planetami gazowymi, gazowymi gigantami, takimi jakim właśnie Jowisz jest. Jak wyjaśniają twórcy, brązowe karły mają masę pomiędzy trzynastoma a osiemdziesięcioma masami Jowisza. I teraz uwaga, ta masa, ta ilość materiału i to ciśnienie, które zaczyna panować we wnętrzu tej planety, sprawia, że może tam zachodzić fuzja deuteru. Fuzja deuteru, z której powstaje hel trzy, a ten pewnie znacie z powierzchni Księżyca, więc jak widzicie, niekoniecznie na Księżyc musimy lecieć, żeby hel trzy zgarnąć. Możemy też zwiększyć masę Jowisza około siedemdziesięciu dziewięciu razy i pobierać hel trzy z jego wnętrza. Chociaż nie, chyba jednak zbieranie go z powierzchni Księżyca będzie zdecydowanie łatwiejsze. A co się stanie, jeśli zwiększymy masę Jowisza jeszcze trochę? No cóż, otwieramy sobie zakładkę podgląd i zwiększamy masę do, jak sugerują twórcy programu, stu mas Jowisza. O nie, Jowisz stał się aktorem z filmu niemego. W tym momencie jest czarno-biały. Nasz, e, <laughs> nasz brązowy karzeł stał się gwiazdą, tylko coś tu się wydarzyło i nie było przez chwilę widać i słychać, <laughs> ale już wszystko działa. Nasz brązowy karzeł stał się gwiazdą, a powyżej masy mniej więcej osiemdziesięciu mas Jowisza wewnętrzna temperatura tego obiektu jest tak wysoka, że wodór może się właśnie zamieniać w hel, dochodzi do fuzji. I ta wodorowa fuzja jest dużo bardziej energetyczna niż fuzja deuteru. Stąd też właśnie ten niesamowity blask jaki pojawia się w przypadku gwiazd. A teraz coś bardziej skomplikowanego. Twórcy przenieśli nas do systemu, w którym znajduje się Słońce, gazowy gigant w postaci Jowisza, brązowy karzeł i jakaś mała gwiazda o małej masie, czyli jakiś czerwony karzeł. Teraz zobaczymy sobie podgląd, wybierzemy sobie wykres i teraz przyjrzeć możemy się wielkościom tych obiektów. Zmieniając masę gwiazdy, czy też obiektu po prostu, możemy albo rozpocząć w nim właśnie takie procesy termojądrowe, albo je wyhamować i sprawić, że no, będą, jakby nie patrzeć, z powrotem na przykład jakimiś brązowymi karłami czy gazową planetą. Tu dla przykładu mamy Ziemię, obok mamy Jowisza, tylko tutaj trzeba jeszcze brać pod uwagę jeden, jeden element. To znaczy, nie zawsze brązowy karzeł będzie większy niż taki na przykład Jowisz. Z tego też powodu, że im większa grawitacja, tym bardziej ściska te gazy wszystkie, które znajdują się w takim brązowym karle i czasami brązowe karły mogą być mniejsze niż Jowisz. Postuluje się nawet, że niektóre brązowe, brązowe, czerwone karły, czyli już gwiazdy, te chłodne i ciemne gwiazdy mogą też czasami mieć po prostu średnicę, czy też promień mniejszy niż promień Jowisza. Możemy się teraz troszeczkę tutaj zabawić i spróbujemy sobie zrobić coś jeszcze tutaj. Jeśli mamy brązowego karła, to odpalmy sobie w tym momencie jego podgląd i dodamy mu trochę masy. pięćdziesiąt mas Jowisza, więc zrobimy sobie siedemdziesiąt mas Jowisza i zobaczymy, czy to już jest ta granica, czy też będziemy musieli się zbliżyć bardziej do osiemdziesięciu. Wciąż jeszcze jest to brązowy karzeł. Zmienimy sobie nazwę brązowy karzeł. Brązowy karle, dodamy Ci jeszcze dwie masy Jowisza. I zobaczymy, co stanie się wtedy. siedemdziesiąt dwie masy Jowisza. Jak widzicie, blask zwiększa się, no ponieważ ciśnienie i temperatura we wnętrzu tego brązowego karła rosną, a co za tym idzie też coraz mocniej zachodzą te wszystkie procesy termojądrowe. Widzicie to na górze? Ten pasmo chmur wygląda jak małe mrówki, które chodzą dookoła brązowego karła. Ale my tutaj nie po to przyszliśmy zmieniać masę naszego brązowego karła, tylko gdzieś mi ta masa uciekła. Weźmy sobie siedemdziesiąt siedem, to jest magiczna liczba, siedemdziesiąt siedem mas Jowisza i wciąż jeszcze za mało, on potrzebuje więcej. Jest jak silnik diesla, siedemdziesiąt osiem mas Jowisza. W traktorze siedemdziesiąt dziewięć mas Jowisza z podpiętą broną i siedemdziesiąt dziewięć mas Jowisza to była ta um, granica, ten moment, w którym nasz Jowisz, nasz brązowy karzeł właściwie, a nie Jowisz, zamienił się w jakąś małą gwiazdę. To jest czerwony karzeł i świeci nam pięknie, świeci przykładem i zróbmy sobie z Ziemi też jakąś taką właśnie rzecz. Najpierw zwiększymy masę do... Oczywiście weźmiemy sobie masy jednostkę zamiast jednostki masy Jowisza, do jednej masy Jowisza. W tym momencie atmosfera zacznie nam grubieć, a przynajmniej powinna nam zacząć grubie, zacząć grubieć. Ziemia puchnie jak twarz youtubera po Fame M M A. W tym momencie dodamy sobie jeszcze dwie masy Jowisza, a właściwie zwiększymy do dwóch mas Jowisza. Gdybyśmy chcieli dodać dwie masy Jowisza, to musielibyśmy trzy masy Jowisza. Ziemia nam cały czas puchnie, to jest dziwne. Weźmy sobie pięć mas Jowisza i zobaczymy, co się stanie. Dlaczego atmosfera nie grubnie? Czyżby to był jakiś błąd w programie? Oby nie był to błąd w sztuce. Weźmy sobie dziesięć mas Jowisza. dziesięć mas Jowisza, dobra. Chyba musimy polecieć do pięćdziesięciu mas Jowisza. Tak, zamieniłem Ziemię w brązowego karła. Jak się teraz z tym czujecie? pięćdziesiąt mas Jowisza. Z Ziemi będzie też całkiem ładna gwiazdka. Zobaczymy, czy siedemdziesiąt dziewięć, tak, siedemdziesiąt dziewięć mas Jowisza to jest tutaj w tym programie właśnie, właśnie ta granica. I znów mamy do czynienia z gwiazdą ze starego kina. I jak widzicie, nawet tak zmęczonej życiem planety jak Ziemia można zrobić gwiazdę. A teraz wiecie już, w jaki sposób się to dzieje i dlaczego niektóre obiekty pozostają gigantami gazowymi, niektóre stają się brązowymi karłami, a jeszcze inne świecą i lśnią na nocnym niebie jako właśnie gwiazdy. To wszystko zależy od masy. Zupełnie odwrotnie niż w show biznesie. A ja będę się z wami już żegnał. To koniec dzisiejszego odcinka. Zapraszam was serdecznie na kolejne spotkanie z Universe Sandbox dwa, a w komentarzach koniecznie piszcie, co chcielibyście jeszcze zobaczyć w tym programie i co mam dla was zasymulować. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.